Przyczyn zakrzepicy kończyn dolnych jest bardzo wiele. Można tutaj posłużyć się triadą Virchowa, która mówi o tym, że um, patologia, taka jak powstawanie zakrzepów, jest zawsze związana jednym z trzech czynników. Z niewłaściwą strukturą ściany naczynia, czyli na przykład urazem takiego naczynia, z zaburzeniami krzepnięcia, czy z zaburzeniem przepływu krwi. I właśnie jeśli chodzi o unieruchomienie, mówimy tutaj o zaburzeniu przepływu krwi. Jeśli mówimy na przykład o uszkodzeniu ściany naczynia, może być tak, że jest to zakrzepica pourazowa wskutek jakiegoś uszkodzenia żyły, czy zakrzepica, która nawraca po poprzedniej zakrzepicy, gdy już żyły zostały zmienione wskutek procesu chorobowego, chorobowego, wskutek procesu zapalnego, one również mogą powodować nawroty takiej zakrzepicy. No i mamy wreszcie zaburzenia krzepnięcia. Mogą to być choroby genetyczne, o których pacjent może nie wiedzieć, zaburzenia składu krwi. Mogą to być choroby organizmu, których, które nie zostały jeszcze zdiagnozowane. Może to być jakaś choroba nowotworowa, która też powoduje stany nadkrzepliwości.